Witajcie, dziś ma miejsce premiera nowego DLC i w tym filmie pokażę Wam, co Rockstar dodał nowego do gry oraz kupimy sobie nowy hangar Trevora. Albo jak to woli, hangar McKenzie. Więc zacznijmy od sklepów i w Legendary pojawiło się nowe autko Quette D5 za 1 730 000. W Warstocku pojawiły nam się dwa nowe pojazdy. Pierwszy to jest helikopter. A jeśli chodzi o to, czy można go kupić, to można go kupić, ale ja go raczej kupię w cenie promocyjnej, bo chciałbym sobie uzbierać 2 miliardy przed premierą GTA 6. Jeszcze Wam pokażę, co musicie zrobić, by mieć po prostu zniżkę. Teraz widzicie na ekranie. Musicie po prostu ukończyć przygotowanie z mule z wątku fabularnego Oscar Guzman. A jeśli chodzi o ten samolot, to też go można kupić. I też przygotowanie z mule musicie ukończyć. Fajnie. No ale zniżka kolosalna jest ponad milion, więc warto sobie to ukończyć. W Elitas Travel też mamy nowy pojazd, jest to Duster 300H. I co trzeba zrobić na zniżkę? H. Też mule. Dobra. No to teraz od razu kupmy sobie ten hangar Trevora. Więc dajmy się na stronę z nieruchomościami. Hangar McKenzie jest. Idziemy sobie tutaj, jest to... Co jest? Czemu się nie wyświetla? O, jest, dobra. 1,5 miliona niecałe. Nie ma żadnych renowacji, więc sobie kupujemy. Zakup udany i zaraz się tam udamy. Mamy właśnie telefon. Nam tutaj Oscar Guzman gratuluje zakupu. I swoją drogą powiem Wam, że gram w wersję Legacy, a nie w ten remaster. A dlaczego? Ano dlatego, że jeszcze nie ma premiery tego remastera. Kilka minut po godzinie 11 nie szło go odpalić, a ja go sobie pobrałem wcześniej, więc wiecie. Czas się liczy i dlatego po prostu odpaliłem starą wersję. Bo po prostu chciałbym dla Was jak najszybciej wrzucić o tym film. Więc wchodzimy sobie na znacznik i oglądamy.
Hey! Welcome! You must be the new owner, huh? You know, seeing your name on the deed was a relief. The last owner of this place was, <laughs> you know. Come on.
<laughs> Violence, the great American pastime. And also our greatest export, huh? This is a golden opportunity. There's a gap in the market for us right now. And the money you spent, all invested. New routes, new contacts. <coughs> Okay, new entertainment. <laughs> I'm telling you, my friend, we got a good thing going here. Few flights here and there, you in the cockpit, me on the comms. We're gonna be the biggest runners in the state, man. And not just across the border. Stateside, too. If they want it, we can deliver, baby. I knew from the moment I saw you, we're the same. Come on, I'm gonna show you the office. You got everything you need, man. Snacks, beer, that bed, quality and durable, you know? It can really take a beating, man. <laughs> Okay, come on. This laptop, all set up and ready to go. All you have to do is arrange drops, contact the buyers, get a little job going. Simple, huh? You make yourself at home, okay? Whatever you need. You come to Oscar Guzman, okay?
No i tak, cutscenka nam się już skończyła. Obejrzmy sobie ten hangar Trevora i tak. Tutaj mamy łóżko, gdzie możemy się przekimać. Tutaj mamy laptopa. Wejdźmy sobie w tego laptopa i zobaczymy, co tutaj w ogóle mamy. Pewnie będzie gadać. Aha, nie ma. Tutaj mogę rozpocząć nowy napad, ale to sobie zrobimy potem. I mam też opcję poproś o pracę, ale jest to niedostępne, bo muszę po prostu ukończyć misję gotów. Więc dobra, opuśćmy to sobie. Tutaj wszystko zwiedziliśmy, tymi drzwiami się nie da wyjść, czy się nigdzie dalej. Aha, dobra, to samo wyjście jest. No dobra, to wychodzimy. Zobaczmy, jak tutaj wygląda ten hangar Trevora. No tak się to prezentuje, nic się on nie zmienił, jedynie tyle, że mamy nowy interior z tym łóżkiem i po prostu laptopem. No więc dobra, to by było po prostu na tyle w tym filmie. Następny film myślę, że będzie jeszcze dzisiaj, ale nie wiem, co w nim wrzucę. Więc po prostu trzymajcie się, do następnego filmu, pa pa.